Muzyka w życiu w ogóle jest bardzo ważna, niemal każdy z nas ma swojego ulubionego artystę. Niektórzy kolekcjonują nawet plakaty czy zdjęcia swoich idoli. Ale takiego fana, jakiego miała Karin Stanek, mógłby jej pozazdrościć chyba każdy artysta. Poznajmy pana Stefana. Jestem chłopak z gitarą. Na tej gitarze grała Karin Stanek. Ona mi ją podarowała w 1976 roku. I to jest moja najcenniejsza pamiątka, którą otrzymałem od Karin Stanek. Karin Stanek, moja ukochana. Byłem, jestem i będę fanem Karin Stanek. Tak, kocham Karin Stanek od samego początku, od 1962 roku po dziś dzień. Mam od Karin Stanek pamiątek, tony. Jest gitara, jest strój sceniczny z lat 80. Mam nagrody Karin Stanek, listy, widokówki, dedykacje, cudowne zdjęcia, artykuły, płyty. Prowadzę profil pod tytułem Karin Stanek, fani czerwono-czarni i gwiazdy lat 50., 60. Ona jest dla mnie moją wielką miłością, oprócz mojej mamy i Boga. Chciałbym napisać coś najwspanialszego, coś, co zdarza napisać się tylko raz w życiu. Ciekawe o kim, o czym. Będzie to o piosenkarce, jej prawdziwe imię Karin. Nazwisko Stanek. Album Wszystko o mojej ukochanej Karin Stanek prowadzę od 1977 roku i trwa to po dziś. Dzień. Z Heleną Majdaniec, czerwono -Czary. Kiedyś bardzo często kupowałem właśnie na przełaj. O kurczę, tam zawsze była Karin Stanek. Sama Karin Stanek mówiła w 1991 roku, kiedy przyjechała po 15 latach nieobecności do Polski, do Operleśnej w Sapocie, kiedy było bardzo dużo dziennikarzy, powiedziała, ale ja nie dam rady. Tu jest mój wierny fan Stefan, który wie o mnie chyba więcej aniżeli ja sama. Jestem skarbnicą wiedzy o Karin Stanek, kocham. Kocham mówić o Karin Stanek. O, moje ulubione piosenki. Karin Stanek, malowana Lala, Jimmy Joe. Jedziemy autostopem. Będziesz tylko w tej piosence. Wala Twist, 300 tysięcy gitar. O, miłe wspomnienia na zdjęciach z Karin Stanek. Z gitarą, którą mi podarowała. W Bytomiu podczas koncertu. W Warszawie nie wyobrażam sobie życia bez pamiątek o Karin Stanek. One są u mnie wszędzie, poza Łazienką. Tak, ona musi być ze mną do samego końca. Wzruszam się, czytając dedykację od Karin Stanek. Dla mojego kochanego Stefana z sympatią, Ty musisz zawsze o mnie pamiętać. Twoja lala z Bytomia. Jestem oddanym fanem Karin Stanek. Z jej gitarą. Jej gitarą. Życie nie umiera. To się nazywa prawdziwa fascynacja. Policzyłem, drodzy państwo, w tym krótkim materiale hasło Karim Stanek padło 19 razy.